Witam wszystkich na nowym filmie z podróży po krajach nadbałtyckich. Ja mam na imię Adam, a wy jesteście na kanale Yogi Trip. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, kliknąć w dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Jeśli film się spodobał, dajcie łapkę w górę. Zapraszam na film. Jesteśmy w Parnawie. Miasto w południowej Estonii, port morski nad Zatoką Parnawską, część Zatoki Ryskiej należącej do Morza Bałtyckiego. Przez Parnawę przepływa rzeka o tej samej nazwie. Miasto jest głównym ośrodkiem turystycznym w Estonii. Do wypoczynku zachęcają długie piaszczyste plaże. Turystyczne walory Parnawy zaczęto wykorzystywać już w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku. Obecnie kurort oferuje między innymi kąpiele borowinowe. Za czasów Estońskiej Socjalistycznej Republiki Radzieckiej miasto było miejscem odpoczynku dla uprzywilejowanych grup społecznych. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zamknięto dla żeglugi międzynarodowej znajdujący się tam port. Parnawa pod koniec szesnastego wieku należała do Polski, ale nie trwało to długo, bo tylko do początku siedemnastego wieku, gdy została przejęta przez Szwedów, a po latach przez Rosję.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling.
I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all
Tak wygląda dzisiejsza miejscówka. Molo Północne w Ainaži to obecnie nieużywana konstrukcja hydrotechniczna w północno-zachodniej części Ainaži, w pobliżu granicy z Estonią, około sto metrów. Zbudowana z głazów na początku dwudziestego wieku, jej długość wynosiła trzysta sześćdziesiąt jeden metrów na brzegu i czterysta osiemdziesiąt dwa metry w zatoce. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku Przedsiębiorstwo Wąskotorowych Dróg Dojazdowych Valmiera opracowało projekt połączenia północnego krańca falochronu portu Ainaži z wybrzeżem. Celem budowy pirsów było zainstalowanie odnogi kolei wąskotorowej w celu ułatwienia załadunku i rozładunku statków. Budowę tamy rozpoczęto w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Na tamę położono linię kolejową, jednak prace budowlane przerwała pierwsza wojna światowa. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku władze wojskowe nakazały zdjęcie i wywiezienie torów z tamy. Niestety nie było nam dane dojść do końca tego nasypu. Jak widzicie, kamienie zrobiły się narzucane, luźne i ciężko się po tym chodziło. Baliśmy się o nasze nogi, żeby ich nie połamać.
Jarmuła. Miasto w środkowej części Łotwy, około dziesięć kilometrów na zachód od Rygi, nad Morzem Bałtyckim. Znane uzdrowisko położone między Zatoką Ryską i rzeką Lelupą, składające się z szeregu położonych obok siebie osiedli, głównie letniskowych. Znaczna część miasta Jarmuła była dawniej częścią Rygi, jednak kilka mniejszych osiedli posiadało status oddzielnych miast o charakterze uzdrowiskowym. Uzdrowisko w tym miejscu powstało już w osiemnastym wieku, a w dziewiętnastym wieku szybko się rozwinęło i było bardzo popularne między innymi wśród oficerów rosyjskiej armii, którzy przyjeżdżali tutaj na rehabilitację po wojnie napoleońskiej w tysiąc osiemset dwunastym roku, wracając później w to miejsce ze swoimi rodzinami. W okresie radzieckim Jarmuła stała się jednym z najważniejszych ośrodków letniskowych i uzdrowiskowych w kraju. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku nastąpiły duże zmiany administracyjne i okoliczne osiedla uzdrowiskowe zostały połączone w jedno miasto, nazwane Jarmuła, które z czasem zaczęło ściągać w sezonie letnim do dwustu pięćdziesięciu tysięcy gości. Miasto było regularnie odwiedzane przez oficjeli, między innymi Chruszczowa i Breżniewa.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. Uh, I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate When I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Jesteśmy w miejscowości Lipawa. Jest to miasto w zachodniej części Łotwy, w Kurlandii, nad Morzem Bałtyckim i Jeziorem Lipawskim. Trzecie co do wielkości łotewskie miasto, drugie pod względem wielkości miasto portowe. Lipawa została założona w tysiąc dwieście pięćdziesiątym trzecim roku przez plemiona Kurów, zajmujących się rybołówstwem. Podczas okupacji sowieckiej w latach czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt jeden port w Lipawie przestał pełnić funkcje handlowe, gdyż dawny port marynarki rosyjskiej, a następnie łotewskiej, został przekształcony w bazę floty bałtyckiej Z S R R i bazę okrętów podwodnych. Dzielnica Karosta, zamieszkiwana przez dwadzieścia tysięcy ludzi, stała się obszarem zamkniętym.
No i doszliśmy do bursztynowego zegara. Podobno jest cały zrobiony z bursztynu.
W tle widzimy cerkiew Świętego Mikołaja. Sobór Morski Świętego Mikołaja, świątynia prawosławna w Lipawie. W dzielnicy Karosta, dawnym porcie wojennym, potocznie określana mianem Soboru Morskiego, zbudowana na początku dwudziestego wieku. Budowa soboru została w dużej mierze dofinansowana przez marynarkę wojenną. Na pamiątkę tego cerkiew została wzniesiona na planie zbliżonym do łodzi.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets
Kręcąc się po Lipawie, natrafiliśmy na super miejscówkę surferską. Było kilkanaście ekip i ludzie się bardzo dobrze bawili, pomimo niesprzyjającej pogody. To znaczy ona nie sprzyjała nam, a im pewnie sprzyjała bardzo.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't Be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do.